Dzień dobry wieczór. OnePlus modelem dwanaście mocno uderzył w rynek smartfonów, ale jak się okazuje, nie jest to ich ostatnie słowo na ten rok, bo Watchem dwa robi dokładnie to samo, tylko na rynku smartwatchy. Hmm. Ale zanim sobie porozmawiamy o Watchu dwa, kilka takich historycznych, powiedzmy, słów na temat próby podbicia OnePlusa rynku smartwatchy, bowiem mniej więcej trzy lata temu wyszedł Watch pierwszej generacji i co by nie mówić, był totalnym niewypałem, ale to tak totalnym niewypałem, że OnePlus w zasadzie porzucił go od razu i na tym historia się kończy. Powiedziałbym tak typowo po chińsku, to taki starszy brat w szkole o nagannym zachowaniu dający słaby startup dla drugiej generacji, która jest enigmatyczna. Mniej więcej w chwili obecnej mijają dwa miesiące po premierze OnePlusa Watch dwa, a jeżeli chodzi o polskie recenzje, to nie widziałem żadnej albo zbyt powierzchownie szukałem. Z kolei tych anglojęzycznych jest tyle, co kot napłakał i to tylko z tych większych kanałów. A sam OnePlus w zasadzie nie prowadzi żadnej ofensywy marketingowej i to jest dziwne, bo po ponad miesiącu użytkowania, testowania mogę śmiało powiedzieć, że jako całokształt jest to ta literka R do ewolucji, bo mimo wszystko to dalej klasyczna, wykonana ze stali nierdzewnej czterdziestosiedmiomilimetrowa koperta o grubości dwunastu milimetrów z uszkami o szerokości dwudziestu dwóch milimetrów na uniwersalne zapięcie Quick Fit, czyli możemy dobrać od firm trzecich dowolny pasek, jaki nam się tylko podoba. Choć ten fabryczny silikonowy nie jest zły. Klamra jest matowo-aluminiowa, a jeden z dwóch stoperów ma wypustkę blokującą się o dziurkę. Całość szczelna na poziomie I P sześćdziesiąt osiem z certyfikatem M I L S T D osiemset dziesięć H, którego zwieńczeniem ma być szafirowe szkiełko o twardości według OnePlusa w skali Mohsa osiem plus, więc teoretycznie piasek na plaży składający się z przeważnie kwarcu nie powinien tego szkła zarysować. Użytkuję go od miesiąca, nie da się o zegarek w zasadzie dbać mniej lub bardziej. Korzystam z niego normalnie, zdejmowałem tylko do ładowania i nie mam żadnych rys czy uszkodzeń, czy to na klamrze, kopercie czy tym szkiełku, który chroni AMOLEDowy sześćdziesięciohercowy ekran o jasności teoretycznej w piku do tysiąca nitów. W praktyce w słonecznej Italii w trybie automatycznym nigdy nie miałem problemu z widocznością czy czytelnością, bo rozdziałka standardowa czterysta sześćdziesiąt sześć na czterysta sześćdziesiąt sześć jest w pełni wystarczająca do obsługi androidowego wear O S-a. Ta odbywa się tylko dotykowo, bo nie ma żadnej obrotowej koronki czy czegoś podobnego, czego bardzo mi brakowało, bo pierwsze, co zrobiłem intuicyjnie po odpakowaniu, to kręciłem jednym z dwóch nieobrotowych programowalnych przycisków w ustawieniach systemu wear O S w wersji czwartej. Nie będę się nad nim rozwodzić, bo to po prostu wear O S jak Windows na pececie. Całość działa sprawnie i do niczego nie mogę się przyczepić. Procek to Snap W pięć Gen jeden, wspiera go dwa gigabajty ramu i asystuje trzydzieści dwa gigabajty wbudowanej pamięci, na które możemy pobierać masę aplikacji. Mapy, portfel Google'a, więc płatności zbliżeniowe GPay są, Google Keep, WhatsApp, Google Home, Shazam, Gmail, Tłumacz Google'a, Flight Radar i wiele, wiele innych, których żaden Amazfit czy Huawei wam nie zaoferuje. I wiem, że pojawią się osoby, które powiedzą, co ci po tych wszystkich aplikacjach, skoro smartwatch i tak ci wytrzyma jeden, no maksymalnie dwa dni. Tak po pierwsze, to nie jeden, nie dwa, nie trzy, a cztery i pół dnia, a po drugie Wear O S to tak jakby nie jedyny system, a Snap to tak jakby nie jedyny procesor. Oprogramowanie Watcha dwa powiedzmy w sposób inteligentny zarządza tymi dwoma procesorami i do takich podstawowych czynności jak wyświetlanie godziny, powiadomienia, pomiary uruchamia tylko i wyłącznie tego skrzydłowego, usypiając Snapa, a ten jest aktywowany do otwierania aplikacji firm trzecich, jakichś bardziej wymagających, gdzie ta moc obliczeniowa jest bardziej potrzebna, a celem tego rozwiązania jest jedno: zmienić wizerunek smartwatchy pod względem baterii. Jeżeli chodzi o moją konfigurację, to ta była niezmienna względem ustawień fabrycznych. Po prostu pobrałem, skonfigurowałem normalne aplikacje, tarczę OnePlusa, nie miałem włączonego Always On Display, podstawowa, regularna praca czujników jak producent nakazał. Pojechałem również z nim do Włoch, korzystałem z powiadomień, połączeń telefonicznych, Google Maps do nawigacji po Rzymie i po czterech dobach zostało dwadzieścia dwa procent baterii. Powtórzę, pełne cztery doby i zostało jeszcze te dwadzieścia dwa procent, na których przeleciałem powie-, powiedzmy takie pół użytkowego dnia. I wtedy jakby ja wiem, że okej, uruchamia się tryb oszczędzania energii i zazwyczaj tryb oszczędzania energii mi przynajmniej kojarzy się źle, z czymś, co staje się elektroniką, która wyświetla coś tam na wyświetlaczu, ale nic więcej nie możemy zrobić. Nie tutaj. To jest tryb, w którym OnePlus Watch dwa przestaje być tym takim pełnoprawnym, e, smartwatchem, a staje się tak zwanym przeze mnie Future Watchem, jak różne, e, Amazfity, Huawei Watche czy jakieś inne oparte o tak zwane własne, e, systemy, które oferują trochę więcej niż opaski, ale wciąż jednak, e, sporo, jak mierzenie kroków, tętna, snu, powiadomienia, połączenia telefoniczne, czy nawet jakieś zewnętrzne aktywności. I w tym trybie, jak włączymy go od stu procent, może podobno wytrzymać nawet dwanaście dni, ale na tej reszcie baterii wytrzymał mi albo dwie, albo trzy doby. Nie wiem, nie zapisałem, tak naprawdę straciłem rachubę i po prostu podłączyłem już go sobie spokojnie do ładowarki, która być może nie jest uniwersalna, bo jest na własne piny, nie jest bezprzewodowa, ale raz, to niezależna kostka, czyli każdy przewód U S B C pasuje, a dwa, od trzech do pięciu procent w piętnaście minut do sześćdziesięciu procent, a w trzydzieści minut dziewięćdziesiąt jeden procent. To absolutny sztos, tym bardziej, że ogniwo nie jest małe. pięćset miliamperogodzin, które też oczywiście robi swoją robotę, ale robiąc stosunek używalnego czasu pracy do miliamperogodzin, to OnePlus ewidentnie w tym króluje. Natomiast okej, to są pewne liczby, dane, jakie dla Was rejestrowałem, żebyście mieli pewien benchmarkowy punkt odniesienia, a z takiego praktycznego punktu użytkowania, właśnie będąc poza domem, e, w Rzymie, widząc rano trzydzieści procent, ja nie czułem żadnego strachu, że ja jeszcze muszę naładować szybko zegarek, albo że nie mogę o tym zapomnieć, tylko mówię, okej, spokojnie wytrzyma mi na cały dzień, nawet jeżeli będę potrzebować nawigacji, a nawet jeżeli nie wytrzyma, to w tym trybie oszczędzania energii będę mieć normalny zegarek, a nie kawałek niedziałającej elektroniki na nadgarstku. I to jest w tym piękne, nie jakby sam czas pracy na jednym ładowaniu, A całokształt, kolektyw od ładowania podczas pracy smartwatcha, potem tryb oszczędzania energii, przez co to wyznacza nowy standard, nowy punkt odniesienia, poniżej którego po prostu nie będę w stanie zejść, jeżeli będzie jakiś Pixel Watch nowy, Apple Watch, które mi się zdecydowanie bardziej podobają, które będą krócej trzymać na jednym ładowaniu, ja tego po prostu nie będę w stanie zaakceptować z myślą, że OnePlus Watch dwa tyle potrafi. To jest dla mnie nowy numer jeden, nawet pomimo tego, że nie jest to absolutnie zegarek idealny. Wspominałem na początku, że OnePlus porzucił swojego pierwszego Watcha. Precyzując, ostatni changelog jest osiem miesięcy po premierze. Tak, OnePlus aktualizacjami porzucił swój produkt po ośmiu miesiącach. Jak będzie tutaj? Teoretycznie OnePlus deklaruje dwa lata aktualizacji Wear O S i trzy lata poprawek, ale jak będzie w praktyce, czas pokaże. Natomiast pochwalić trzeba, że poprawili już jeden irytujący problem, więc jest szansa na posłuszność. Brak obsługi eSIM-a. Dla mnie rzecz absolutnie święta w smartwatchach, a tym bardziej odkąd Wikingowie, Mobile Vikings, mój partner kanału, wprowadził do swojej oferty eSIM, którą możemy zamówić dosłownie jednym klikiem przy zamawianiu numeru, a zapraszam serdecznie, więc tak, żałuję, że nie ma eSIM-a, bo to genialna sprawa. Z przyjemnością pobyłbym czasami bez fizycznego smartfona, przy wyjściu na spotkanie ze znajomymi albo na miasto wieczorem, czy chociażby do biegania po lesie, gdzie w razie W czuję się bezpiecznie z możliwością zadzwonienia zegarka, gdyby coś miało pójść nie tak. Będąc przy bieganiu, wskazania są poprawne względem Garmina Fenix sześć Pro z opaską na klatkę Health Rate, a dwuzakresowy system lokalizacyjny oparty o G P S Beidou GLONASS szybko łapie fixa. Do tego komplet czujników, optyczny czujnik tętna i natlenienia krwi, żyroskop, akcelerometr, barometr, do tego Wi-Fi, Bluetooth pięć zero, za pomocą którego możemy podłączyć bezprzewodowe słuchawki i słuchać muzyki pobranej offline do pamięci zegarka, którego zarządzamy aplikacją OHealth na smartfonie, która rejestruje dane na nim, a nie w chmurze. Generalnie typowa aplikacja dla zegarka, która ma wszystko, co potrzeba. To w niej mamy dostęp do wszystkich statystyk, no nic wielkiego, klasyka gatunku, za którą w całokształcie przyjdzie nam zapłacić w okolicach w cenie wyjściowej tysiąca trzystu złotych. Nie ma tutaj czego podsumowywać, bo OnePlus Watch dwa jest jednym z nielicznych produktów w historii mojego kanału, które mogę policzyć tak naprawdę na palcach jednej, może dwóch rąk, który jest na tyle oczywisty i klarowny, że piłka jest prosta. Jeżeli jesteście w stanie zaakceptować te parę wad, tych klarownych wad, o których Wam wspomniałem, otrzymujecie pierwszego smartwatcha, który nie kompletnie, ale w bardzo dużym stopniu eliminuje największą wadę, bolączkę smartwatchy, krótki czas pracy na jednym ładowaniu. I nawet nie tyle o to chodzi, co bardziej o wyeliminowanie tego dyskomfortu, że co chwilę trzeba spoglądać na baterię, czy już jest ten czas, że muszę szukać ładowarki, muszę myśleć, czy ją zabrać, czy nie, tylko po prostu sobie go użytkujecie. To jest elektronika dla Was, o której zapominacie, że ją macie, tylko ona po prostu Wam służy. Niby tylko ewolucja, ale na swój sposób rewolucja. I takim akcentem zakończymy ten materiał, za którego oglądanie Wam bardzo, bardzo e, dziękuję. E, to tyle. Dziękuję raz jeszcze. Wszystkiego dobrego, dużo śmiechu, M P z Grubsona. No i do następnego razu. Cześć!